Dobra, widzowie, to jest kolejny odcinek sekundy nagrany po tamtym odcinku, dlatego po trzecim odcinku, po drugim odcinku, dlatego, bo tamten już trwał czterdzieści. Tamten już trwał czterdzieści minut, więc nie chciałem przedłużać. No prawie by trwał godzinę, a ten dopiero ma dwadzieścia cztery sekundy. Tak! Mosty! Jupi, ojej. Jak tam wejść? Jak tam wejść? <laughs>
O jest, zaczyna się.
Zaczyna się, zaczyna się, zaczyna się, zielony.
Ej, ja się obudziłem.
Ja też. <laughs> Czemu ty?
A ja mam tajne buty, które mogę latać.
A serio?
Patrz, widzisz mnie?
A jak ty to zrobiłeś?
Ej, widzisz mnie? Dotknąłeś?
Nie, tutaj jestem, ale czemu?
Tu jesteś?
Czemu ty latasz?
Tu jesteś, pa! Nie mam butów! A!
O nie, tornado. Nie wejdę do tej może być. O nie, to z tego będą, z tego spadają kokosy.
A ja spadłem.
Aha, a to co to? A to lód! Tam jest trawa. O. Tu się nic nie dzieje.
No.
Ja jestem na trawie. A no, klatka. A, baba się mnie uwięziła. Biedna. Biedna osoba. Eee, dzięki czemu że mają... <gasps> Mam szablę. Mam szablę. Mam szablę. O nie, gość ma kapotultę. To jest moje niewinne polo. <gasps> Nie, go zaraz stracę, nie, nie. Zabiję cię. A dobra. Nie, U F O tam leci. Nie, to jest puste pola. O, jeden. Kolejna. Idę. Co tu się stanie? <gasps> Śnieg, zimno, ślisko. O nie. Trzeba szybko przebiec. Hmm.
A to są po prostu takie lecznice. Dobra, widzowie. Co tu się stanie? No kolejna tura. A ty jesteś? O nie, mój brat zielonego nie ma. No dawaj. Dawaj mi to. Ucieczka! Nie! Uf, nie! Czarna dziura! Czarna dziura mnie wciąga! O nie, pszczoły! Puste. Hmm, jeszcze ma czarną dziurę. Ale czemu tu nie ma niczego? Cing, ciang, ciang. Ja się boję. A, to ktoś ma katanę! Ktoś ma katanę! Przynajmniej miał katanę. W sensie mi nie trafił nią. Dobra. Mm, ja mam pełny H P jako jedyny. Nie! Śnieg tu spadł. Mm, utknęło. Na moście jest. O. Kolejna tura. A nie, jeszcze nie. A, tu zaraz będzie ognisko. Aha, to można przetestować.
Ile zostało osób?
O, kilka. W tym ja. Hm. A tu sobie wejdę. Tu jest nic. Tylko żeby tu zaraz nie było klatki. A co to?
Musiałem się zresetować.
Czemu?
Bo utknąłem na tej dziurze.
Dobra.
Proszę.
<gasps> Babcia ma działko. Możemy działko? Mogę wziąć to działko? Tak, mogę wziąć to działko. <gasps> Mogę strzelać. Mogę strzelać!
Którym?
Mogę działko. Mam, mam działko.
Którym mogę sterować? I ten w tamtą babkę, co jest na lodzie.
Ale baba mnie postrzeliła, zniszczyła mnie. Wybuchło mi działko. A nie, bo nikt mi go nie zniszczył, tylko mi ono wybuchło. O no, czarna dziura. Idę do... Mam, Bruno, mam pójść do czarnej dziury, <laughs> żeby nie zabiła. Dobra, nie jestem taki głupi. Tu, tu. O, jak ktoś poleciał w kosmos, bo ma wódki. Poleciał i zaraz padnie. Niedługo? Niedługo? O, o, spada. Obstawiam, że dednie. A!
Dwa, zero. Kolejna faza!
Jej, o.
Kolejna faza, Bruno! Tam się zielone. Kolejna faza nadchodzi. Ono, zatonęło. Nie, ta, bab ta babcia coś ukrywa. Nie, nic nie ukrywa. Mam, mogę wejść? Nie, nie będę. A wielki nie będę wchodził. <laughs>
A!
Może będę tam kiedyś stał. Nie jestem tylko dwie osoby. Jeżeli to wygram, będę mógł tam stać. O co? Ale tamta babcia się mocno trzyma. Nie! Nie, nie, nie! Nie! Uff! Uff, że mnie nie, nie, nie stało mi się nic złego. Trzy osoby zostały. I w tym ja. Ale ekstra. Jump, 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 jump. Może to sobie kupię z monety. A może nie. Może tak, a może nie. <clears throat> Te tornado mnie przeteleportowało na bezsensowne miejsce, bo tu są kraty. A, tam, o nie, o no, tam jest czarna dziura. Help me. Tam jest czarna dziura. <gasps> Nie, nie. O no, o no, utknąłem na moście. Okay. Ona chodzi. Ja się też chodzę. O, tam akurat była podłoga do nowo. O no, znowu to się zaczyna. Kręci. Może ja zaraz tam stanę. Po tej... <gasps> Nie. Tego. Nie.
Jej, gramy.
Ale wiesz, ja wygrałem. Ja tam stoję. Ja tam stoję. Ja tu stoję.
Nie stoi.
To jestem ja. A to kto? A to kto? A to kto? Bruno, a to kto?
Gdzie to jest? Ja to wybrałem.
To ja, to ja jestem. To ja jestem.
Nie, to nie to.
To ja!
To jest. O, budzę się. Uhu.
O nie, czemu to jest podzielone? Gdzie jesteś?
A ja mam więcej życia, kupiłem sobie.
Jak to? Gdzie masz? Ty masz tyle samo co ja.
Mm. O!
Uff.
A mam, mam więcej.
Ja mam spadochron!
Ale...
Ja mam spadochron.
Co? Skąd?
Bo mi się, bo dostałem. Spadochron! O, do działa spadnę akurat.
Nie, zginąłem.
Mam działo. W porządku.
Nie chcę w to grać.
A mogę dokończyć?
Mm. Bo ciągle tu ginę. Ja tu tańczę.
Wow, czemu te działo mi się wysadziło?
Weź zgiń szybko. Bo tu nie ma sensu.
Dobra, mam, mam, mam wejść w tej grę.
Nie, tylko zgiń.
Aha. Mam trampolinkę. Ta trampolina mi zabiera H P!
Ja wychodzę.
Nie! Nie mam pełnego H P.
Graj.
Dobra, grasz. Jak znajdziesz grę... Mm, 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 mm. Ja sobie potrzebuję życia. Kup.
Jej, łamanie kości.
To sobie...
Ja gram w łamane kości.
Odro... Mam pełny H P. Dobra, wra... idę do ciebie. Opuść! Opuść.
Łamane kości. Ej, wyłącz filmik. Łamane kości. Ła.
Ja nie lubię łamanych kości.
Czemu? Ja złamałem.
Nie no. Ja będę grał w coś innego.
Dobra, możemy w to. Tamtą mapę. Tylko czekaj.
No to ja już chodzę.
To chodź. Oh my god.
Bruno! Zielone!
Nie.
Ej, a ja to co? Ludzi tepa, a nas nie tepa.
Wow.
To sygnał. I'm got off.
Oh my god. O, jestem! Ej, ja nie musiałem się budzić.
Co? A, czekaj, bo mnie gdzieś tepa.
Ej. Dzięki!
Ej, ja wychodzę, bo nie mam tu Hunger A F K.
Dzięki! Dzięki! Dzięki!
Już mnie nie ma. Aha!
Dzięki!
Ej, to nie jest... Czemu mnie tam nie było? Nie, ja wychodzę.
Dzięki!
Ja wychodzę. Bruno, czekaj. Wejdź, wejdź i wyjdź.
A, burza!
Bruno, wejdź i wyjdź, bo...
Nie!
A wiesz, co mi się stało przed sekundą?
Burza!
Ja gram... Możliwe, że...
A!
Może, możliwe, że nie będzie mnie z tobą, wiesz?
Nie!
Nie, ja jestem z tobą.
Nie, zginąłem. Co gramy?
Czekaj. Opuść. Kliknij opuść.
No, w co gramy?
Może w Grow Garden.
Nie!
Ej, no to...
Ej, filmik! A gra filmek!
I? I co zielone z tego? Dobra, gramy w Antwars.
Ty! Kiał.
Anta. Nie au, nie auta. Tylko ant. Kasuj. A. Ant. U.
Nie!
O. R. Dołącz do mnie, bo... bo...
Nie mogę! No.
No i oni masz tu! A ja mam... Ja biorę wszystko najtańsze. Ja, ja by coś jestem brązowe.
Brązowy?
Mhm, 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 mhm.
No ja już nie pamiętam, jak się w to grało.
To trzeba było...
Ja nie pamiętam, jak w to się grało.
Trzeba skakać, bronić królowej i tyle.
Ale nie ma, nie wystartuje, bo nie wiem jak.
No, musisz po prostu wybierać te, na które ci stać. Masz jeden, więc możesz to se za jeden kupić maksymalnie. Mm. Nie pozwoli mi przejść. A miałam. A mam, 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 mam. O, martwa. A nie, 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 nie.
Gdzie jesteś?
O, jaki jesteś? Jestem na, przy królowej. Za nim! I gonię zdra... I idę do zielonych za zdrajcą. Nie za zdrajcą, tylko za zielonym.
A, jakiś wielki zielony!
No to zabij! Gryź go!
Boję się, że mnie sam zabił.
Nie bój się tylko... Nie bój się, tylko idź. Tylko go zabij. O to chodzi, żeby zabijać. To inne mrówki. A!
Na nich!
A! Mm. Nie! A! Uparty. Jestem uparty.
A!
E, e. Nie zabił mnie, jak już się miałem. Już miałem jajko, to już mnie zabił. Mam cztery. Nie, kupię sobie tego najtańszego.
Dobiję ci.
A ty masz armię? Czy mówisz, że komuś rozkazujesz? Dobra. Są tunele. Mm, to są straszne, dobra.
Nie! Ugryzłem ją. Wszystko po nic. Wszyscy na nich!
Ej, pomoże, bo moja szczęka mi nie daje rady. Gryźć tego wszystkiego. Ja chyba muszę jednak mm, iść tędy.
Na nich!
Którędy ktoś już znalazł przejścia. A? <gasps> Bruno, musisz iść tam, gdzie są...
Jest, zabity!
Mogę jeszcze? Nie. Szybko do królowej wracać. Jak ja przyszłem tu? O. Ja idę tajnymi przejściami do... Chodzę do tajny, tajnymi przejściami do czerwonych. A potem zawracam.
Gdzie są tajne przejścia?
No tam na górze jest takie jedno tajne przejście. I stąd mam jaja.
Mamy.
O, jeden ma jajo.
O! Ja miałam, pa, ja miałam kilka jajek, które se zjadłem na śniadanie. No patrz, w drugiej komnacie, res, w komnacie respowej jest takie miejsce, w którym, mm, w którym jest takie przejście w górze i w nim się, i w nim chodzę. I tam, i tym przejściem można przejść do jaj, po jajka.
Uwaga!
No je, je.
A!
Uciekać! Zieloni atakują! Uciekać tajnymi przejściami szybko. Mam mało...
Jestem wielką mrówką!
Mam mniej H P, bo, bo straciłem podczas walki.
Jestem wielką mrówką.
Help. A dobra, już zaraz. I ja, ty jesteś gigant, a ja, a ja pyrpeć. <laughs> Muszę to zjeść. Zregenerować sobie H P. No jak ja to powoli jem, nawet jedzenia nie mogę szybko zjeść. Dobra. Wierzę. <gasps> Zabiła mnie, zabiła mnie! W komna... Przy komnacie respowej. Ja tu jakaś mruwa. Walczymy teraz z zielonymi. Dobra.
Fioletowi!
Nie ma fioletowych. Są tylko zieloni. Zieloni to nasz jedyny wróg.
Zieloni!
Zieloni ma...
Atakują zielonych!
Czemu tam jest kropka niebieska?
A masz!
Dokąd ja dojdę tymi tunelami? Kr- na królowe!
Nie!
A, prawie! Biorę wszystko najlepsze.
Patrz!
Mogę jakiś mam tajne moce? Nie mam. A ja sobie wykopię tunel własny.
Na nich!
Idę. Idę. Zjeść. Idę. Na królową!
Zielony?
Na zielonych atakuje! Prawie! Jem ją. Ach.
Ty byłeś dużym teraz.
No.
Widziałem cię, jak jadłeś.
Jak co jadłem?
Królowa.
Teraz biorę najmniejszą mrówkę jestem.
A!
On ma świecący...
Gryzłem nogę! O.
Wiesz, jak to jest trudno za zabić jakąkolwiek królową? Aha, ty kopiesz tunele.
Gryzłem głowę. Ile to jest?
No, najmocniejszą mrówkę pofiał. No ja się na...
A nie, dostałem się!
Do nas idą?
Tak!
Na ratunek królowie! Dobrze, że nie doszłem za, za daleko. Poświęcić swój żywot chcę dla niej. <gasps> Zabijać! Men.
Mrówko!
Ej, ja się zaczaję.
Nie uciekniesz tak daleko! O nie! Dobra.
Ja obrońcę. Nie.
Ech.
Ja...
Zielony!
Ja będę, ja będę w królowie. Ja będę na królowie. Dobra. Nadchodzę! A nie, mrówki.
Pomogę ci, Gucio!
Dziobąk zabity.
Ej, stój, Gucio! Skacz! Skacz!
Ja jestem przy królowej.
O!
Czekaj tam.
Ej, Gutek, skacz! Gutek, skacz! Ej, to ty, ty! Tutaj jestem!
Ja wlazłem na król... Ja jestem na królowej, jakby co.
Ja też!
A ja mam niebieską kropką cię podświetlonego, dlatego właśnie jesteśmy...
Chodź, Gutek! Chodź!
Nie!
Ja idę na nich.
Nie, ja jestem obrońcą królowej. A dobra.
Cała naprzód! Już ma sto!
Ale Bruno! Jedna osoba musi z- z- zawsze zostawać, bo, bo może ktoś nadejść.
Na, na,
Ja pilnuję.
na królową! Co? Ktoś mnie zabił na hita!
Czas na, czas na ratunek. Czemu nie mogę?
Wygramy to.
No, R.
Wróg tutaj. Wróg tutaj. Żartuję.
Czas na ratunek.
Czas na ratunek. Dobra, skok, skok. Tajna kampa. Wysyłam sygnał! Wróg tutaj!
Gdzie?
Był, przynajmniej był. Wróg był. Wróg tutaj! Wróg jest!
Zawalaj go!
Nie mogę zabić! Ich jest dużo! Szybko!
Lecę!
Chmara na nas natarła! Zero, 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 zero.
O, gryźć, gryźć!
Mm.
Gryźć!
Widzisz, uratowałam wszystkich. Wysłałam sygnał.
Ej, ty stój! Nie uciekaj!
Ja jestem, ja jestem obok tego w czapce.
O!
Wróg. Nie, nie ma tu wroga. Ja uznaję, że ja jestem wrogiem. A nie, to mrówka, mrówka! Dead. Idę na malutkie zwiady. Ile ten odcinek trwa? dwadzieścia sześć minut. To już. Uwaga widzowie, wysyłam